Te trzy zasady pomogą Ci zmaksymalizować zyski w produkcji mlecznej. Cześć, mam na imię Mikołaj i jestem żywieniowcem w firmie DOLFOS. A dzisiaj powiem Ci, dlaczego powinieneś precyzyjnie podzielić swoje stado. Oglądaj do końca. Po pierwsze, celem Twojego odchowu powinno być skuteczne zacielenie jałówki w wieku trzynastu do czternastu miesięcy. Oczywiście przy założeniu, że do tego czasu osiągnie odpowiedni kaliber. To nie tylko ograniczy koszty żywienia i przyspieszy remont stada, ale spowoduje też, że Twoja pierwiastka po wycieleniu będzie produkować więcej mleka i będzie miała wyższy status zdrowotny. Po drugie, jednak nie mniej istotne, pamiętajmy, jak ważny jest zdrowy odchów cieląt i odpowiednio wysokie przyrosty. Skarmiajmy paszami wyłącznie wysokiej jakości i w odpowiednich dawkach. Od szóstego miesiąca intensywnie rozwija się wymię i układ rozrodczy, więc dawki należy korygować, by nie dopuścić, żeby gruczoł mlekowy przegrał rozwój z tłuszczem, a jałówka się zatuczyła, bo będziemy mieli trudne porody i straty w produkcji. Po trzecie, należy pamiętać o ogromnym znaczeniu odpowiedniej suplementacji witaminowo-mineralnej oraz dostosowaniu jej do odpowiednich grup wiekowych i wagowych. Do żywienia jałówek niecielnych wprowadź Dolmix B J, który gwarantuje odpowiedni stan racic, skóry i sierści oraz właściwe przygotowanie do krycia i późniejszej ciąży. Po zacieleniu natomiast, gdy dochodzi nam dodatkowy aspekt, czyli intensywnie rozwijający się płód, stosuj Dolmix B J C. To preparat zawierający starannie dobrane składniki, pokrywający zapotrzebowanie bytowe matki oraz płodu, gwarantujący prawidłowy przebieg ciąży i porodu. Kończąc, zapraszam Cię, hodowco, do kontaktu. W DOLFOS pomożemy Ci osiągnąć każdy cel, który sobie założysz.